Kiedy myślimy o literaturze polskiej po II wojnie światowej, nie sposób pominąć postaci Aleksandra Ścibora-Rylskiego. Jego kariera literacka rozpoczęła się w niezwykle burzliwym okresie, gdy świat stawał w obliczu odbudowy i przekształceń. To właśnie wtedy, w latach 50., jego twórczość zaczęła zyskiwać na znaczeniu w polskim krajobrazie kulturalnym. Ścibor-Rylski zyskał uznanie jako członek redakcji tygodnika Żołnierz Polski, gdzie pełnił m.in. rolę kierownika działu kulturalnego. Jego debiutancka powieść Węgiel z roku 1950 od razu przyciągnęła uwagę czytelników, stając się bestsellerem. Ta książka otworzyła przed nim drzwi do kariery, która wkrótce przyniosła mu miano jednego z najzdolniejszych pisarzy socrealistycznych. Jego talent był tak wybitny, że szybko dostrzegli go w redakcji Nowej Kultury. Nie ograniczał się jednak wyłącznie do literatury. W tym samym czasie rozpoczął swoją przygodę z kinematografią, gdzie stał się znanym reżyserem i scenarzystą. To dzięki niemu na ekranach pojawiły się popularne filmy, w tym takie tytuły jak Rozwiąż Quiz, w którym można sprawdzić swoją wiedzę na temat polskich seriali. Ale rygorystyczne pytania to nie jedyne, co ma do zaproponowania, co za tym idzie, dalszą część tego artykułu odkryjecie po zakończeniu quizu. W latach 70. Ścibor-Rylski zyskał jeszcze większą sławę, pisząc kryminał S. S. Ta powieść zyskała błyskawiczne uznanie i została zekranizowana przez Janusza Morgensterna. Choć jego prace obejmowały zarówno książki, jak i scenariusze filmowe, jego nazwisko pozostawało w cieniu, co mogło być nieco zaskakujące, biorąc pod uwagę jego znaczenie w obu dziedzinach. Warto również zauważyć, że wiele jego utworów nosiło nazwisko żony Jadwigi Wołłejko. Kryminalny hit, oparty na powieściach Ścibora Rylskiego, skupia się na zawirowaniach losów Rafała Kostronia, dziennikarza i redaktora prowadzącego cykliczną audycję radiową pod nazwą S. S. W swoich audycjach starał się pomagać ludziom w trudnych sytuacjach, a jego praca polegała na badaniu tajemniczych spraw. Akcja powieści obfituje w niespodzianki, a dziennikarz, zbierając materiały do kolejnego reportażu, nagle natrafia na trop sprawy, w której zamieszana jest jego córka. Szybko wkracza w nieprzyjemny świat, gdzie rządzą cyniczni przestępcy i kombinatorzy, a jednak nic nie może go powstrzymać. W głównej roli filmowej możemy podziwiać Włodzimierza Kowalskiego, który wciela się w postać Kostronia. Jego córkę, Elżbietę, zagrała debiutująca na ekranie Ewa Borowik, co nadaje całej produkcji świeżości. Warto dodać, że obok głównych aktorów w filmie biorą udział również znane postacie polskiego kina, które tworzą plejady znakomitych ról drugoplanowych. Muzykę do filmu stworzył Andrzej Korzyński, autor wielu hitów muzycznych, który zaaranżował ścieżkę dźwiękową do produkcji. Jego utwory pojawiły się w kultowych filmach, takich jak Trzecia część nocy, Na Srebrnym Globie czy Człowiek z żelaza. Zdjęcia do produkcji zrealizował Zygmunt Samosiuk, a scenografię przygotował zespół, który współpracował z wieloma takimi twórcami jak Roman Polański. Działalność Ścibora Rylskiego w kontekście literackim i filmowym udowodniła, że potrafił wyspecjalizować się w różnych dziedzinach sztuki i pozostawić trwały ślad w polskim kinie oraz literaturze.
Na koniec, jeśli zastanawiacie się nad własnymi przemyśleniami czy pytaniami o twórczość Ścibora Rylskiego, zachęcamy do kontaktu przez czerwony telefon Radia ZET. Wasza opinia jest dla nas ważna.